Góry, kafelek, dobra, czekajcie to. Cześć, siemanko, witajcie w 97. odcinku Dziennika Maszynisty. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj czeka nas służba zupełnie w 100% spalinowa. Jesteśmy póki co na SA-135, czyli naszym jednoczłonowym szynobosiku. Zrobimy sobie oględzinki. Przygotujemy pojazd i wystawimy go na pociąg do Dzierżoniowa. A następnie tym oto sprzętem dwuczłonowym przeniesiemy się do Wałbrzycha miasta. Tam mamy króciutką przerwę i lecimy do Kudowy Zdrój. Więc czeka nas dzisiaj służba na dwóch takich najpiękniejszych naszych liniach w okolicy. Dobra, najważniejsze pytanko, czy żadnych tutaj wycieków nie ma. Ja nie widzę. A tutaj jedynie to z toalety jakiś wyciek mógłby być. <laughs> Pyk, pyk, pyk. Dobra, lecimy do środka. Ojej, 07.
Co jeszcze tak ładnie wygląda? No może Gina Lollobrigida, a zaraz po tym takie właśnie.
Dobra, komputerek nam się wczytuje. Cmyku, pyku, pyku, pyku. Jeszcze sobie tylko tutaj na kompie sprawdzimy poziom oleju. Jest między minimum i maksimum 42 stopnie, więc możemy śmiało przejść do uruchomienia. Zamruczy czy nie? Zamruczał. <laughs> Dobra, to czekamy, aż nadmucha się przewód zasilający, popełniamy, sprawdzamy czuwaki radiostopa. Idziemy na drugą stronę, wypisujemy papierki i czekamy, aż zwolni się tor, bo przed nami stoi 45 WE, które chyba będzie jechało do Międzylesia, więc... A nie, w sumie to jak tam zrobi miejsce, to możemy smyknąć sobie od razu. Dobra, to czekamy, aż się popełni, napełni, nadmucha i będziemy sobie haratać. To do zobaczenia za moment. A nasza maszyneczka czeka.
I dobra, z tej kabiny wszystko w porządku. Haratamy sobie do drugiej. Oła, mój łokietek. Jesteśmy już w peronie. Do odjazdu jest 30 minut, więc niedługo nasza podmiana powinna przyjść. Może jeszcze zdążymy zrobić próbę hamulca, tak żeby już kolega w 100% miał wszystko gotowe. Dobra, to widzimy się w drodze na drugiego szynobusa. I dobra, podmianka przyszła, więc haratamy z powrotem na tor szósty, a po naszego szynobusika i całe przyjęcie musimy cmyknąć od nowa. Dzisiaj sporo treningu, tak żebyśmy nie zapomnieli, jak to się robi. A nic tu nie jedzie, to sobie schodzimy. Dobra, widzimy się obok. Szynobus już się zbliża, już pukam do jego drzwi.
Jeśli ci słucha techno, heavy metalu, czarnego rocka, to już wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
O, osiołek, siemanko. Dobra, tutaj nic nie pourywane. O kurczę, trzeba ładowarkę, latarkę naładować. Dobra, nie ma tutaj widocznych plam oleju. Dobra, cmykamy na drugą stronę, ale to już sobie sam cmyknę, żeby zaoszczędzić troszeczkę czasu. O, i dragonik. Dragon? Newag? Czy to Gryfin? Te malowanie to mnie... A nie, Gryfin pierwszy. Kurczę, pamiętam kiedyś na samym początku miał takie zielone, sportowe malowanie. Kurde. Ale mega sztos. Taki kolor auta to ja bym chciał. Dobra, to wbijam do środka i no, to co powiem, że zaoszczędzę, no to już <laughs> już straciłem. Dobra, widzimy się w środku. Dobra, miało już nic nie być, ale musiałem nagrać ten dźwięk tej sprężarki. Kurde. Ech. Naprawdę. Sprężareczka na siódemce i na byczku. Miód dla moich uszu. <laughs> A dla waszych? <laughs> Dobra, druga strona. Pyk, pyk, pyk. Też elegancko wszystko. Dobra. Teraz to się widzimy w środku. Dobra, przewód główny napełniony.
Zahamowało, czyli w tej kabinie czuwaczek nam w razie czego uratuje życie. Czas na radio stop. A zresztą co będziecie mnie oglądać. Pyk, smyk. I również zadziałało. A tak w ogóle to mamy do czynienia z taką tą luksusową wersją SA-134. A już te zasłonki takie no bardziej solidne. Światła już takie LEDowe, że kurczę, niektóre impulsy gorzej świecą. Dobra. Ojejku, jaka ta torba ciężka. Tutaj jakiś panel dla drużyny konduktorskiej zamontowany, żeby chyba mogli sobie komunikaty wyświetlać. Wygłaszać znaczy się. O, tutaj dodatkowy monitorek. Kiedyś jechaliśmy tym do Trzebnicy i nawet jest odcinek z tego, że tutaj w kabinie tak głośno gadało nam. Czy nie gadało, tylko wydawało jakieś takie dziwne dźwięki. Inne drzwi już. O, z tą antypaniczną klamką, o którą <laughs> zawsze łokietkiem waliłem. Mam nadzieję, że już dzisiaj to nam się nie przydarzy. Obkręcaj się. Dobra. Biorę się za wypisanie papierów, sprawdzenie urządzeń czujności. Do odjazdu mamy 90 minut. Więc cóż, będzie trzeba czytać instrukcję. No, jakoś ten czas będzie trzeba zapełnić. I wyjeżdża szynobusik, który przygotowywaliśmy. Mam nadzieję, że kolega objeździ służbę bez żadnych problemów. Spokojnej, siemano. Kurczę, 20 minut zajęło mi wypełnienie karty. Jedna i druga strona, ale przyznać muszę, kurczę, tak nieskromnie. No pismo to takie całkiem, całkiem ładne, co? <laughs> Mi się podoba, naprawdę. Chociaż zawsze, wiecie, wolałem w liniach pisać niż w takich pustych krateczkach, ale i tak chyba nie jest źle. Dobra, to do odjazdu 65 minut. Widzimy się w peronie.
Jesteśmy już w peronie. Kurka, felek, para leci z ust. Kurczę, myślałem, że jest cieplej. Dwa elfiaczki i jeden do Międzylesia. Zamiast Endolino, <laughs> czyli jeszcze nie jeździ. A drugi do Kłodzka Miasta i potem chyba do Wrocławia albo do Rawicza. Powiem wam, kurczę, jestem trochę zdziwiony, bo taką jedną z największych wad szynobusów było to, jest to, że przy dezaktywacji kabiny otwierają się drzwi z obu stron. A tutaj na tym szynobusie tamta kabina jest dezaktywowana i drzwi pozostają zamknięte. Tych się nie da otworzyć i to jest naprawdę ogromny plus, bo no, unika się takich wielu potencjalnie niebezpiecznych zdarzeń, że na przykład pasażer w czasie zmiany kabiny oprze się poza skrajnią peronu, ten przycisk otworzy i wypadnie. Na szczęście chyba takiej sytuacji nie było, ale teoretycznie taka szansa istnieje. I ta modyfikacja ten problem rozwiązała, więc elegancko. Aż się sam zdziwiłem, nie, bo musiałem się wrócić, żeby sobie drzwi otworzyć, żeby udać te piękne nagranie, nie? <laughs> Z elfikami. Więc mam nadzieję, że to nie żaden błąd, tylko naprawdę prawdziwa modyfikacja. Dobra, lecimy na drugą stronę. Żebym to powiedział, bym miał jeszcze coś mówić. Dobra, to lecimy na drugą stronę. I kolejna siódemeczka dzisiaj. Coś nas prześladują. Kurka felek. Fajnie byłoby poharatać, ale nie ma takiej szansy niestety. A to ta siódemeczka jest też po takim lekkim tuningu jak ten szynobus, że już nie ma bocznych drzwi wejściowych do kabiny. Ach, nie wiem, czy słyszycie, ale sprężareczka się załączyła. Ach, naprawdę piękny dźwięk. Już to wielokrotnie na lightach mówiłem, ale kiedyś nawet sobie ustawiłem to na budzik. Ale wtedy się tak wycykałem, że to był pierwszy i ostatni raz. <laughs> Naprawdę, kurde. Od razu na równe nogi wstałem i myślałem, że jestem w pracy. O, akurat wyjeżdżają sobie siódemeczkę i Tamarka. To nara, wam też spokojnej.
Jesteśmy w Wałbrzychu Głównym, zmiana kabinki, szybka próba i za jakieś 3 minuty jedziemy do Wałbrzycha Miasta. A więc już prawie z góryczki, a nawet i praktycznie też z góreczki, bo tam jest z górki po prostu. Dobra, hamujemy, luzujemy i jesteśmy gotowi. I dojechaliśmy do Wałbrzycha Miasta. Planowo chyba tam z 20 sekund po czasie. Kurczę, problem z tą maszyną jest taki, że strasznie długo drzwi się otwiera, że pasażer naciśnie guzik i dopiero po kilku sekundach one się otwierają. Nie ma tak, że praktycznie od razu. Więc do Wałbrzycha Głównego przez to mieliśmy jakieś 2 minutki opóźnienia, ale na szczęście w Wałbrzychu 6 minut postoju, więc się zniwelowało. Teraz odjazd mamy no za godzinę 20, więc idziemy czytać instrukcję dalej. No ale w sumie może jakiś felek wleci. No to my czytamy, a wy oglądajcie.
I czas na przestawianie się w peron do odjazdu 19 minut. Pip, pip. No i dobrze, jesteśmy w peronie do odjazdu 10 minut. Haratamy. Kurczę, 8 minut postoju. Zawsze jak jest zmiana kabinki na próbę, to wiecie, 4, 5 to już było, kurczę, luksus, a tutaj 8. Kurczę, naprawdę elegancko. Dobra, timelapsa teraz nie robimy, zrobimy sobie go do Kudowy. Wykorzystamy, że jedziemy po tych dwóch ładnych liniach. No to niech będzie trochę tej i trochę tej. Dobra, no to widzimy się, jak będzie coś się działo, albo w Kłodzku, tudzież mamy gdzieś jakiś postój. Kłodzko miasto. O, w Kłodzku mieście mamy 7 minut, więc jak nic się nie będzie działo, to zapraszam Was tam. No to do zobaczenia. I dojechaliśmy szczęśliwie i no dobra, prawie planowo do Kłodzka miasta. 2 minutki po czasie, za 2 minuty mamy odjazd. Tak trochę jak Gustlik jadę w tym czołgu. Już w sumie no teraz mogę podnieść, ale jest taki problem, jak się jedzie z Wałbrzycha, latem w szczególności, że kurczę, cały czas z rana słońce wali normalnie przez szybę. Do tej pory czuję, jak mam tutaj nagrzaną koszulkę, nie? Masakra. W tamtą stronę do Wałbrzycha jest git, ale powrót to kurczę, no naprawdę, jeszcze wiecie, jak ta roletka tak nie działa, no to jest kiepsko. Szyba jest ogromna, więc no pole do nagrzania też jest ogromne. No cóż, to opóźnionko spowodowane no, tymi drzwiami nieszczęsnymi, naprawdę, kurczę.
Powinno to działać troszeczkę sprawniej, szczególnie że mamy na wymianę pasażerską po, czekajcie, 6 razy 3 po 18 sekund, więc, a samo to jak się drzwi otworzą, to jest 15, nie? Więc kurde, nie ma lekko. Dobra, 6, dobra, 30 sekund do odjazdu. To widzimy się za Polanicą może. Na timelapsie albo w Polanicy.
Udało się. Po 2 godzinach i 45 minutach i tylko jakieś, no mniej więcej 100 kilometrach przejechanych udało się. Dojechaliśmy planowo do Kudowy Zdrój. Oj, czekajcie, popatrzmy, o której mamy teraz odjazd. 11:40? 25 minut? Jasny gwint. Ostatnia moja wizyta w Kudowie i ten to było 6 minut. Matko jedyna. Dobra. Idziemy na drugą stronę. Oh, masakra, kurde, ale jestem w pozytywnym szoku. Kurka, felek. <laughs> Kudowa Zdrój. Kurczę, takie dziwne uczucie. Człowiek już wszystko zrobione, a tu jeszcze tyle czasu do odjazdu. Jasny gwint, nieprzyzwyczajony człowiek. <laughs> Dobra, trzeba trochę rozchodzić po tych kilku godzinach jazdy. Tak powiem wam szczerze, że kurczę, te pierwsze hamowania to takie średnie były, ale już no na szczęście maszynka wyczuta i elegancko się prowadzi. Oby tak do samego końca. Tak ostatnio myślałem, czy by tutaj ten mój kijek od 360 się nie zmieścił i takiego Cabviusa stąd. Ciekawe, ciekawe.
Ty nie kombinuj.
Kurczę, nigdy tu nie byłem wcześniej. Panienka z okienka, ale z innej wersji, z innej strony.
Jesteśmy na Kłodzku Mieście, albo w Kłodzku Mieście. I tak jak mówiłem w Kudowie, no postój taki długi, niespotykany. Tak teraz też 14 minut planowego postoju, gdzie przed nami tylko 2 kilometry i byśmy już haratali do domu. No ale dobra. Jakoś ten fakt przeżyjemy. Najważniejsze, że już prawie koniec pracy. Od 2:53 mamy godzinę 12:48, więc troszeczkę czasu w pracy dzisiaj spędziliśmy, ale daliśmy radę. Tak był moment, że kurczę, temperatura rosła na jednym z silników, kurczę, no i miałem takie obawy, ale kurczę, maszyna też dała radę. Dobry szynobusik, więc te 2 kilometry to już powinniśmy bez problemu objechać. Dobra, podliczam kilometry, sprawdzam paliwko i widzimy się na Kłodzku Głównym. W Kłodzku Głównym chyba.
Niejedna była w ciąży i straciła dziecko. Zgłosiła się kobieta na policję.
I dobra, maszyna oddana, kolega ruszył w trasę do Legnicy, a my ruszamy w drogę do Przemka i do domu. To w domu, to w Przemku zrobimy podsumowanie. Dobra, to będzie mega szybkie podsumowanie. W aucie strasznie gorąco. Więc tak, dzisiejsza służba była taka niby spokojna, niby prędkości takie, wiecie, piku piku, ale taka dosyć wymagająca. Na 20 postoi na stacji na żądanie zatrzymaliśmy się 13 razy. Raz, nawet jak może zauważyliście, ten timelapse chyba taki szybki, rowerzysta sobie wybrał miejsce postoju, odpoczynku właśnie na krawędzi peronowej jednej ze stacji. Tutaj na koniec też jedna osoba, tylko tego już nie widzieliście, bo było... Aha, tak, bo się timelapse skończył w Polanicy. Na stacji przed Kłodzkim Miastem też jeden rowerzysta sobie zrobił miejsce odpoczynku. No ale on to w takim miejscu siedział, że ciężko było go zauważyć, więc przyjąłem, że no Nie jest w miejscu widocznym, więc nie wyraża chęci żeby się zatrzymać. Oprócz tego przed Szczytną mieliśmy przypadek, że auto jest tam 30 na godzinę ze względu na taką tam słabą widoczność i auto zatrzymało się na stopie i ruszyło. A ja byłem no, tak, no, z 50 metrów od niego i brawo, że się zatrzymało na stopie, ale w ogóle się nawet nie rozejrzał. I jak zatrąbiłem, to taki zdziwiony był i się zatrzymał dopiero, nie? A oprócz tego cała służba przebiegła elegancko. Pogoda fantastyczna, suchutko, przyczepność bardzo dobra. Gdzie tam nawet w tych Bartnicach, nie Bartnicach, gdzie tam prawie zawsze jest ślisko, było elegancko. I dobra, nie przedłużam. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli się spodobało, to zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję. Dobra, no to chyba tyle. Aha, dobra, to zapraszam Was na serwer Discord, na Instagrama, Facebooka, tralalala, lalalala. To do zobaczenia w kolejnym odcinku Dziennika Maszynisty. Siemaneczko, cześć!